Smartfon, który miał swoją premierę dwa razy. Raz za szybko, drugi raz już poprawnie, doczekał się dostępności w Polsce. Od osiemnastego października kupimy Galaxy Fold w polskich sklepach w znanej nam już cenie. W poniższym materiale prezentujemy kilka naszych spostrzeżeń po prezentacji tego smartfona w naszym kraju. W kwadratowym pudełku znajdziemy smartfon, a także słuchawki Galaxy Buds, ładowarkę, kabelek i kilka przejściówek oraz etui. Smartfon trafia do nas w pudełku w postaci rozłożonej. To zrozumiałe. Taki sposób transportu minimalizuje pracę elementów ekranu i zmniejsza ich ewentualne zużycie. Po rozłożeniu Galaxy Fold wygląda jak dwa smartfony sklejone wzdłuż jednej z dłuższych krawędzi. W takiej konfiguracji na lewej ścianie znajdziemy slot na karty SIM, na dole grill jednego z głośników, mikrofon i złącze U S B typu C. Na prawej ściance czytnik linii papilarnych, przycisk włączania i przyciski regulacji głośności, a na górnej krawędzi drugi mikrofon i głośnik. Ekran otoczony jest krawędzią wystającą nieznacznie ponad jego płaszczyznę. Podobnie wewnętrzna część smartfona z kamerkami i czujnikami. Miejsce, gdzie następuje zgięcie przy wyłączonym ekranie, łatwo dostrzec. Złożony Galaxy Fold przypomina staroświecki telefon. Ma grubość około półtora centymetra i rozmiary podobne do urządzeń sprzed kilkunastu lat. Charakterystyczna jest bardzo wydłużona obudowa. Przedni ekran, gdy jest wyłączony, jest niedostrzegalny. Rzuca się za to w oczy słuchawka telefonu i oczko aparatu selfie. Od strony przeciwnej do zawiasu Galaxy Fold wygląda jak dwa położone na siebie smartfony. Warto też zauważyć, że moduły głównych aparatów na tylnej ściance lekko wystają ponad obudowę. Przy zawiasie obie części folda lekko od siebie odstają ze względów technicznych. Od strony z przyciskami mocno przylegają do siebie. Tylna ścianka w wersji szarej zachowuje się jak lusterko. Otwarcie smartfonu wymaga przyłożenia drobnej siły, na koniec zawias blokuje ekran w rozłożonej pozycji. Zwróćcie uwagę, że w każdej pozycji widać jak na dłoni, że mamy linię zgięcia. Podczas składania zawias zadba o to, byśmy nie pozostawili smartfona w niedomkniętej pozycji, a krawędź wokół dużego wyświetlacza spełnia rolę zabezpieczającą. Zamykamy folda. Miejsce zgięcia wyświetlacza wewnętrznego nie daje nam o sobie zapomnieć. Przedni ekran nie zajmuje dużo mniej powierzchni niż wydawałoby się, że może. Kontrastuje to z pękatą obudową, co nie oznacza, że przedniego ekranu nie da się wykorzystać do praktycznych zastosowań, na przykład fotografowania. Kamera główna to trzy aparaty: ultraszerokokątny, tradycyjny szeroki i dwukrotny zoom. Efekty będą podobne jak w dotychczasowych flagowcach Samsunga. Samsung, dobierając rozmiary Galaxy Fold, brał pod uwagę fakt, by wygodnie pracowało się zarówno ze złożonym, jak i rozłożonym smartfonem. Złożony Galaxy Fold na pierwszy rzut oka przypomina mocno wydłużony smartfon o dużej grubości. Nic jednak nie sugeruje tego, co kryje w sobie konstrukcja. Dopóki nie spojrzymy na złożoną obudowę od strony górnej i dolnej krawędzi, a także strony przeciwległej krawędzi z zawiasem i logo Samsung. Pora zatem zajrzeć do środka. I voilà!
Mamy duży ekran AMOLED siedem i trzy dziesiąte cala. I co ciekawe, możliwość dzielenia go na trzy części, w których niezależnie mogą pracować różne aplikacje. Dokonujemy tego gestem przeciągnięcia od prawej krawędzi i wyborem aplikacji. Aplikacje możemy też odczepić i umieścić jako pływające okienka. Działa to także na etapie podzielonego ekranu. Gdy smartfon jest złożony, mamy do dyspozycji mały wyświetlacz cztery i sześć dziesiątych cala i dokładnie tę samą wydajność urządzenia. Z aparatu można korzystać na obu wyświetlaczach. Podczas fotografowania możemy działać w trybie podzielonego ekranu. Zawartość listy aplikacji jest standardowa dla smartfonów Samsung. Tylna ścianka przy rozłożonym ekranie tworzona jest przez tylną ściankę złożonego folda i jego przód. W tym trybie mały ekran jest nieaktywny, a jako kamerę selfie używamy kamer wewnętrznej części obudowy. Smartfon składa się i rozkłada wygodnie, ale ciężko będzie nam to zrobić jedną dłonią. Przydadzą nam się obie, niezależnie od tego, jak jesteśmy zwinni. Przedni ekran możemy wykorzystać do mniej wymagających względem wyświetlacza działań, jednak to, co wyświetli się na nim, może duplikować się także na dużym panelu po rozłożeniu smartfonu. Uwagę przyciąga nieco świecące logo Samsung. Nie jest ono jednak podświetlane, a wykonane z odblaskowego materiału, który przybiera barwę odmienną do reszty obudowy. Dajcie znać w komentarzach, czy Samsung Galaxy Fold poskładał konkurencję. Do zobaczenia.